Nazywam się Andrzej Bardzel i wraz z rodziną zwiedzam świat, odwiedzając miejsca znane i te dużo mniej. A w podróży, jak to w podróży, bywa różnie. Zapraszam.
Tato, a gdzie teraz?
Mm. Witamy w kolejnym dniu. Jesteśmy w naszym, powiedzmy, apartamencie w Lizbonie. Taki mamy widok z okna. Przynajmniej z tego jest dość ładny. Na dole jest jakaś knajpa. Tam sprzedają warzywa. Naprzeciwko nas mamy domy obłożone kafelkami. No i zaraz wychodzimy zwiedzać i odkrywać miasto. Jesteśmy w metrze. Kupiliśmy bilety w automacie i idziemy na pociąg i jedziemy do San Sebastiana. Tak wygląda stacja metra. O, a tak wygląda pociąg metra. I tak wygląda metro. Tak wygląda plan stacji metra w Lizbonie. Tu właśnie jeden pociąg odjeżdża. My aktualnie jesteśmy na stacji Święty Sebastian. Jedziemy na stację Terreiro do Paco w kierunku Santa Apolonia. Później możemy też, są barki. No i o, tak. Tak to wygląda. Na każdej stacji metra są informacje.
I stacja metra wygląda jak po prostu, jak stacja metra, taka zwyczajna. Tutaj mamy nazwę, gdzie jesteśmy, w którym kierunku możemy się udać, żeby się przesiąść na linię czerwoną. W Lizbonie każda linia ma dodatkowy znaczek, czerwona ma kompas, ta niebieska, którą my jedziemy, ma znaczek mewy. I też w goglach możecie się spotkać z tym, że są linie oznaczone jako na przykład linia V E, czyli linia, cześć, e, linia e, czerwona lub linia A Z, linia niebieska. To są skróty od tych linii. Wyszliśmy ze stacji metra i udaliśmy się do Centrum Informacji Turystycznej, gdzie kupiliśmy Lizbona, e, karty lizbońskie, czyli Lisboa Card. I one występują w kilku wariantach. Myśmy kupili w wariancie dwudziestoczterogodzinnym. I te karty upoważniają do bezpłatnego wstępu w wielu muzeach oraz bezpłatnego transportu miejskiego przez, no w zależności ile wybierzemy, myśmy wybrali te dwadzieścia cztery godziny. Bilet można zakupić na późniejszy czas do wykorzystania, bo liczy się po prostu moment pierwszego odbicia. Teraz udamy się o tutaj do tego budynku białego, do Centrum Historii Dorsza. Dorsz jest związany z Portugalią, jak można powiedzieć, mało które danie. Dorsz został okrzyknięty przyjacielem Portugalczyków ze względu na to, że e, był dosyć tani i udało się zastosować w przypadku tej ryby e, solenie i suszenie dorsza, co znacznie ułatwiło przechowywanie tego produktu. W przewodniku przeczytała Martyna, że Portugalczycy znają trzysta sześćdziesiąt pięć sposobów na przyrządzenie dorsza. Każdy na, każdy na inny dzień. Tak więc idziemy najpierw do centrum. O, tutaj mamy wejście. Centrum historii dorsza i zobaczymy, jak to wyglądało od środka. A, a tutaj mamy piękny widok. Tak, ładna panorama. O, tam stoi nasz statek wycieczkowy.
A tam jest... Ej, ja dobrze widzę? Ale my nie jesteśmy w Brazylii. Tam jest Chrystus na posągu. Ale to tak wygląda jak Chrystus na posągu. Zobaczymy. Dobra, idziemy do tego Centrum Historii Dorsza. Weszliśmy do tego Centrum Historii Dorsza. Jesteśmy aktualnie w sklepiku. To jest na wejście. I zobaczcie, jakie ma, mam tutaj różne rzeczy związane z rybą. A tu jest taki, taki talerz w kształcie suszonego płata. Mega fajnie to wygląda. I oczywiście są, tak wyglądają płaty, ale te płaty nie są na sprzedaż. Mając kartę Lizbona, tą Lisboa Card, musimy udać się i tak do kasy i odebrać bilet papierowy z kodem kreskowym.
Arcydzieła przerobione na dorsza.
Tak, arcydzieła przerobione na dorsza.
Dziewczyna z
A
To jest pan
perłą.
ja, jest dama ten, z nosiczkiem.
dorsz. Gdzie?
Tam była dziewczyna z
Albo,
Gdzie jest?
perłą.
albo ten.
Mona Lisa była?
Mona Lisa była?
Tak, tam jest.
Taka mała.
A tu masz damę z perłą.
Gdzie jest?
A jest Mona Lisa.
Y, dziewczynę z perłą jest.
A, dziewczyna z perłą?
To to? Bez ucha, tylko że dorsz nie ma ucha, <laughs> więc nie wiem.
Dziewczyna z perłą to nie wiem.
A gdzie jest ta dama z łasiczką, bo ja nie widzę.
Nie, dama z łasiczką nie ma, jest ta Mona Lisa.
No, no jest.
No bo to
Tą znam, to była najpamiętam tylko.
O, i ta ta. Ten też jest.
Jest, jest! Dorsz z łasiczką.
Jest
Jest dorsz z łasiczką? Dobra, to idziemy zobaczyć dorsza z łasiczką.
Jest ten dom wygląda jak identycznie. Identyko.
Ogólnie ciekawe, w sensie jest zrobione to.
No fajnie jest zrobione.
Nie można.
Martyna usiadła w takiej łódce. Tak to wygląda. I to jest takie kino pięć D. Teoretycznie, bo łódka powinna się ruszać, ale się nie rusza. Znaczy można ją poruszać o, w ten sposób, że po prostu się samemu poruszać, a chociaż jest podłączony niby tam mechanizm. I są dwie, dwie ściany z trzech, można powiedzieć, które powinny wyświetlać animację. Ale Tak to wygląda. Martyna płynie po dorsza. I można się poczuć jak samotny rybak. Płynie po dorsza. Zimno jest. No jedynie co jest, to jest zimno. Faktycznie jest zimno, jak się płynie po tego dorsza. Myślę, że większe, większe wrażenie robiłoby, gdyby to się samo ruszało, bo jest tam, widzę, że mechanizm. I jakby były kropelki deszczu i jeszcze ta ściana by była. No ale nie ma co narzekać. Przynajmniej się człowiek schłodził. I jeszcze będzie ten pokaz trwał dwadzieścia sekund, osiemnaście, siedemnaście i później może kolejna osoba z niego skorzystać. Oglądamy, jak wyglądał jeden dzień. No, dzień na statku po prostu. Taki duży statek wypływał na sześć miesięcy i była tam tylko jedna łazienka u oficerów,
No, takie małe miejsce mieli do spania.
a na ryby wypływali takimi szalupami, można powiedzieć. Im więcej złapali ryb, tym więcej pieniędzy dostawali. To jest pokazana katastrofa statku. No i generalnie w każdym okienku jest kawałek innej historii. Bardzo ciekawe. Idziemy teraz na górę. Weszliśmy na górę i jesteśmy w centrum degustacyjnym, ale takim wirtualnym. Tu na górze są tutaj projektory, które pokazują na talerzach aktualnie ławice dorsza. A jest też niebo. O! Kafelki. I teraz może będzie...
A viagem do bacalhau até à nossa mesa.
O! Wjechało na stół.
E os cristãos em geral, já que os saciava nos dias dos elitas cristãs.
Fajnie, nie?
Tak więc podsumowując, Muzeum Dorsza bardzo fajne. Polecamy. No i będziemy próbowali dorsza przyrządzić na kilka sposobów, jak spróbujemy tutaj w Lizbonie. Czy nam się uda odtworzyć w Polsce? Zobaczymy. Teraz czekamy jeszcze na Czarka i idziemy dalej zwiedzać centrum. Jesteśmy na placu, na którym jest pomnik i tak, pomnik Jezusa jest tam dalej.
Jezusa!
My idziemy do kawiarni, takiej starej, ekskluzywnej kawiarni. A tutaj mamy bramę. Bardzo ładną bramę. No i dochodzimy do tej kawiarni Brasileira no Chiado. Przyszły nasze kawy, takie małe, i pastel de nata. I powiem szczerze, że jest najlepszy z pasteli, jakie jadłem. Jest ciepły. Ten krem jest rozpływający się.
Ale obsługa nie nadąża.
Obsługa jest,
Tutaj.
no jak na standard kawiarni, no to jest trochę mało rozgarnięta.
Chyba nie są. Ile kaw już?
Zamówiliśmy dwie małe kawy, dostaliśmy jedną. No, ale całkiem, mm, całkiem smaczny jest ten pastel. Pastel nadrabia. Ceny też są troszkę wyższe w porównaniu do zwykłego pastela, gdzie kupiliśmy za czterdzieści cztery centy. No. A tu ile? dwa dwadzieścia.
Ale to też inaczej, bo w kawiarni. Stoimy przy windzie, jest kolejka i windy nie widać. Nie wiadomo, czy jeździ o określonych porach, czy jak to jest. Coś się kawałek przesuwa. A, winda jest gdzieś w dole. Ona jest w dole, nie?
Tak, poszłam zapytać się na koniec kolejki, ile czekają. Powiedziała jedna rzecz pół godziny, a ktoś powiedział, że piętnaście minut, więc no nie więcej niż pół godziny.
Okej. No dobra. To czekamy dalej w takim razie. Do windy wchodzimy. A, i tam jest taki żółty do przyłożenia. No. Dobra, idź Marta pierwsza. Dobra, winda wygląda w środku tak, jak, trochę, trochę jakby taki stary statek, nie?
To wygląda, wiesz jak?
Wszystko jak jest w drewnie, to jest lepsze.
No dobrze, wjeżdżamy na górę.
Śmiesznie, bo to wyglądało, jakby to coś szło na, na dachy budynków, nie? Ten korytarz.
No.
I mamy dachy.
Ale nie ma żadnego
Tam jest chyba najlepsze.
O, i tu mamy widoki, bardzo ładne. A tu jest, te schody kręcone prowadzą na taras widokowy, który jest niestety zamknięty. O, i tu mamy bardzo ładny widok na zamek.
Widoki są bardzo ładne, szczególnie na te dachy budynków. Dalej, jeżeli przejdziemy, jest knajpka. A my za chwilę udamy się z powrotem na kurs do sklepu rybnego. O, i już się zbliżamy do sklepu z sardynkami. Oto i sklep z sardynkami. No to wchodzimy. Karuzela. To jest sardynkowa pasta. Tu mamy też pasty. Zobaczcie, ile to jest puszek sardynek. Ale to y, nie są wyprodukowane w tym roku. Zobaczcie to. Więc słuchajcie, te lata, które są tutaj pokazane, to są daty urodzin. Na przykład Placido Domingo, Bob Dylan, Alexa Fergusona. W tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim urodził się Muhammad Ali, a w czterdziestym trzecim Robert De Niro. W tysiąc dziewięćset czterdziestym John Lennon, Pele i Al Pacino. Kto się urodził w czterdziestym szóstym? Freddie Mercury, Sylvester Stallone i Steven Spielberg. Kurczę, ale jaja. Nie no, to jest zarąbisty sklep. No patrzcie to. I są wszystkie lata. Wszystkie lata są. Ciekawe do którego.
osiem osiem Rihanna Adele.
Znaleźliśmy ulotki po polsku.
Słuchaj, te daty co tutaj są, to są yy, daty urodzin ludzi.
Tak, że możesz w prezencie komuś kupić taką.
Tak, ale tu masz, że tutaj się urodził na przykład w osiemdziesiątym siódmym Lionel Messi i Novak Djokovic.
Aha, i podany jest ktoś, ktoś sławny jest, tak?
Tak, tam był Nelson Mandela, Robert De Niro, Sylvester Stallone.
Okej, rozumiem. Czyli jednocześnie kupujesz komuś pa na pamiątkę z jego datą i kto tam sławny się urodził.
Tak, tak. Ej, mega fajny sklep, nie? No sklep, powiem wam szczerze, że pierwsza klasa, nie?
A tam są zapuszkowane też inne rzeczy.
Gdzie?
Tam mają dział, są zapuszkowane, nie wiem, ośmiornice, tuńczyk, co tam masz, trąbik, ikra wędzonego dorsza, makrela, dorada, gulasz z kałamarnic, tak, jest ulotka po polsku.
O, ale znaleźliście ten. Czekaj, pokaż mi. Nasze przetwory. No dobra, super. Ale to trzeba kupić ten, e, takiego dorsza. Tylko ile one mają ten, czyli je przewieziemy? Myślę, że to nie jest pasztet, więc myślę, że powinni na lotnisku nam przepuścić. Dobra, i tutaj są inne rzeczy, tak?
Pablo to jest
Ale tu są nawet z, z Lizbony. Z Lizboną. A tu jest, są złota. Ja no powiem szczerze, że robi wrażenie, nie? Naprawdę robi wrażenie. A, to nie są ten, to są puszki złote. Dobra, ja myślałem, że to jest złoto, ale nie, to są normalnie... Ja myślałem, że to jest jakieś złoto. Nie, to są puszki, normalnie puszki złote, nie? Ej, no mega, nie?
Sklep klasa.
I teraz zobaczcie to. Zobaczcie to. Możecie normalnie kupić walizeczkę, taką powiedzmy walizeczkę złota. I dajecie komuś w prezencie. Ej, no to wygląda mega, nie?
No, że one tak lecą, nie?
A tutaj macie cały przekrój. Mega. Super zrobione. No więc ostatni rzut oka na sklep z sardynkami i idziemy na tramwaj. Sklep sam w sobie robi wrażenie, naprawdę rewelacyjna robota. Ceny też są rewelacyjne, najtańsza puszka kosztuje sześć euro, a z datami kosztuje siedem. I to są najtańsze opcje kupienia sardynek. No cóż, za renomę się płaci.
Czekamy na przejściu. Tutaj mamy statuę. W oddali jest fontanna. A my idziemy, idziemy na tramwaj.
Idziemy na spacer.
Na tramwaj numer dwadzieścia osiem.